Witam całą Ostrów Mazowiecką. Nauczyłam się po drodze <laughs> od wielu. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście, że jest Was tu tak tylu. Jesteśmy naprawdę zaskoczeni chyba wszyscy. Dziękuję panu burmistrzowi, panom posłom, którzy zorganizowali to spotkanie. Ja przeproszę, bo nie będę mogła być z Państwem tak długo, jak i Wy pewnie chcielibyście, i ja bym też chciała, ale Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w drodze od rana, jeździmy po Mazowszu i jeszcze przed nami parę punktów do zrealizowania, a musimy dzisiaj wrócić do Warszawy, bo jutro zaczyna się posiedzenie Sejmu. Kampania jeszcze oficjalnie nie ruszyła i my mamy też swoje obowiązki i musimy też pilnować w Sejmie tego, co tam się dzieje, żeby nie były przeprowadzane już na końcu tej kadencji ustawy, które byłyby niekorzystne dla, dla państwa, dla społeczeństwa. Więc wybaczcie mi, że może nie będzie to tak długie spotkanie, jak Państwo byście oczekiwali, ale złożę deklarację, że na pewno jeszcze jak ruszy kampania, odwiedzę Ostrów i jeżeli Państwo będziecie sobie tego oczywiście życzyć. Pan poseł Kowalczyk mówi, że będzie pilnował, a jak go znam, to przypilnuje. Więc, Szanowni Państwo, jeżeli tylko będziecie chcieli, to ja na pewno tutaj do Państwa przyjadę. Jesteśmy dzisiaj w miejscu, które myślę dla każdego z Państwa, mieszkańca tutaj, ale dla wielu ludzi, którzy mieszkają w takich miejscowościach, a ja też mieszkam w takim miejscu, w niewielkiej gminie, co prawda na południu Polski, gdzie ludzie może mają nieco inne możliwości, inaczej nieco żyją, ale pewnie problemy tak naprawdę mają takie same jak Państwo tutaj. I teraz, kiedy przyjeżdżamy do takich miejscowości i widzimy te piękne kamieniczki, piękne domy, piękne rynki, ryneczki, zastanawiamy się, czego tu tak naprawdę brakuje. Dla mnie zawsze uderzające jest to, że kiedy wjeżdżam do takiej miejscowości, coraz mniej ludzi widzę na tych placach, na ulicach i na rynkach. I nasuwa się pytanie, dlaczego? Czy oni nie chcą tutaj mieszkać, czy nie chcą tutaj żyć? Chcą. Bo dla każdego z nas to miejsce rodzinne, rodzinny dom, tu gdzie się wychowaliśmy, jest miejscem najważniejszym i chcielibyśmy tu mieszkać. Ale żeby mieszkać i żyć w takim miejscu, w takiej miejscowości, trzeba mieć szansę na to, że tutaj będzie praca, że będzie można myśleć o założeniu rodziny, że będzie można myśleć o wybudowaniu domu albo kupny, kupnie mieszkania i że jakoś to życie bez wielkich pewnie jakichś niespecjalnie wy, wyimaginowanych rzeczy, ale będzie można spokojnie toczyć.
Każdy z nas chce takiego spokojnego życia, chce stabilizacji, chce mieć perspektywę tego, że będzie mógł bezpiecznie myśleć o wykształceniu swoich dzieci, o zestarzeniu się, o tym, że moi, nasi rodzice, którzy już są na emeryturze, będą mogli za tę emeryturę spokojnie się utrzymać, że nie będą musieli martwić się o to, że pójdą do lekarza i otrzymają informację, że zabieg, który jest konieczny, będzie można wykonać za lat kilka czy kilkanaście, bo i takie przecież przypadki w Polsce były. Czy to jest tak dużo? Czy to są jakieś marzenia, czy jakieś y, oczekiwania, które są nieosiągalne? Otóż nie, proszę Państwa. To są oczekiwania i marzenia bardzo przeciętne i tak żyją w całej Europie. Rodziny hiszpańskie, francuskie, brytyjskie, które myślą o tym, żeby wykształcić dzieci, wysłać te dzieci na kolonie, na wypoczynek, pojechać na urlop, coś odłożyć jeszcze ze swojego wynagrodzenia i po prostu żyć. I tego samego chcą polskie rodziny. I dzisiaj polskie rodziny bardzo często nie mogą tego mieć, po prostu nie mogą. Bo jak jeżdżę, chociażby dzisiaj od rana po Mazowszu, to słyszę bardzo dużo ciepłych słów. Ludzie są bardzo mili, bardzo życzliwi. Ja bardzo serdecznie za to dziękuję. Również tutaj przede wszystkim muszę podziękować za to, co Państwo zrobiliście w kampanii prezydenckiej Andrzeja Dudy, pana prezydenta, za wspaniałe wyniki. No, człowiek z Małopolski, prawie dziewięćdziesięcioprocentowe tutaj poparcie w, powie- w powiecie. Naprawdę chylę czoła i bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję, bo to jest Wasza zasługa. I proszę Państwa, o czym mówił Andrzej Duda? Andrzej Duda, kiedy jeździł po Polsce, to mówił o tym, że trzeba po prostu rozmawiać. Trzeba się spotykać, trzeba rozmawiać, trzeba słuchać ludzi. I my dokładnie realizujemy w tej chwili też taki plan. Pan prezydent Andrzej Duda będzie miał teraz inne obowiązki, będzie musiał podejmować ważne zadania, ważne wyzwania. Wiem, że w tej chwili pracuje nad tym, co zadeklarował w kampanii wyborczej, czyli obniżenie wieku emerytalnego, zwiększenie kwoty wolnej od podatku, program finansowy dla rodzin, pięćset złotych na, na każde dziecko w rodzinach mniej zamożnych i średnio zamożnych od drugiego dziecka. I to są również zobowiązania, które i ja w imieniu Prawa i Sprawiedliwości przyjmuję. I też Państwu deklaruję, że jeżeli jesienią będziemy tworzyć rząd Prawa i Sprawiedliwości, to te programy, te projekty zrealizujemy, bo to jest dzisiaj potrzebne Polakom.
Władza nie może odrywać się od społeczeństwa. Politycy muszą zacząć jeździć i rozmawiać z ludźmi. I to wszyscy politycy. I ja zachęcam wszystkich. Bez względu na to, z jakiego są ugrupowania, bez względu na to, jakie mają poglądy. Trzeba jeździć i rozmawiać. I tak samo politycy powinni rozmawiać ze sobą nie o sprawach mało istotnych, nie o personalie, nie o tym, co kto powiedział, jak się zachował, jak wygląda. Tylko o tym, co trzeba zrobić, żeby Polakom dobrze się żyło. To są sprawy, które są proste, ale okazuje, że, okazuje się, że dla obecnej władzy są bardzo trudne. Dlaczego? No bo oderwali się od rzeczywistości, bo oderwali się od was. Nie może być tak, że te małe miasta, miasteczka, że tak zwana prowincja, z której wszyscy jesteśmy dumni, przestaje w Polsce istnieć, bo znikają szkoły, znikają szpitale, ośrodki zdrowia, linie kolejowe nie można dojechać, albo tak jak mówi mi pan burmistrz, są problemy z S ósemką, bo nie da się, yy, ważna trasa przelotowa, która jest też oknem na świat dla was, też problemy, że nie ma tu tych instytucji, które są potrzebne do normalnego funkcjonowania. Że są gminy, w których jest tylko jedna szkoła na przykład, bo nie stać samorządu lokalnego, żeby utrzymywać więcej. I to trzeba zmienić. I to można zmienić, bo nie można pozwalać na to, żeby nie było równych szans dla tych, którzy mieszkają na zachodzie, na wschodzie, na południu czy na północy, czy w centrum Polski. Czy żeby nie było równych szans dla tych, którzy mieszkają w małych miastach, na wsiach czy w dużych miastach. Wszyscy w Polsce muszą mieć takie same szanse. Co my z tymi szansami zrobimy tu lokalnie, na dole? To już zależy od nas. Ale państwo musi stać po stronie obywatela. Ludzie muszą czuć, że mają wsparcie w państwie, a nie, że państwo staje się dla nich instytucją, która jest wobec nich opresyjna, która ciągle tylko i wyłącznie wymaga albo działa niesprawnie. I nie da się niczego załatwić, bo idziemy do urzędu i słyszymy, tego się nie da. I to słowo nie da się musi zniknąć wreszcie ze słownika polskich urzędników i polskich polityków. Musi się dać. Musimy wszyscy zastanowić się, jak rozwiązać te problemy największe i te problemy mniejsze, codzienne. Czasami wystarczy się spotkać i posłuchać, i porozmawiać, zastanowić się i może pomóc temu człowiekowi. Dzisiaj w Polsce brakuje poczucia wspólnoty i brakuje rozmowy. Podzielono nas. Nie pozwólmy na to, na to, żeby to dłużej tak trwało. Zacznijmy myśleć w kategoriach dobra wspólnego, bo wszyscy jesteśmy Polakami, żyjemy w Polsce i powinno nam na tym zależeć.
Drodzy Państwo, co jest najważniejsze dzisiaj dla przeciętnej polskiej rodziny? Praca. Jak jest praca, to wtedy można myśleć o tym, że można założyć rodzinę, można myśleć o mieszkaniu, można myśleć o jakiejś stabilizacji. Jak pracy nie ma, to zaczynają się problemy. Jeżeli nie ma, zaraz też powiem o godnej pracy oczywiście, jeżeli nie ma możliwości dojechania do miejscowości, gdzie ta praca jest, no to też jest problem. Wielu młodych ludzi dzisiaj mówi tak, no po co się kształcić, jakie ja tu mam szanse, jakie ja mam tu perspektywy, wyjeżdżam. Ale też jak słusznie mówi pan z tyłu na sali, z sali, praca musi być godna. Co to znaczy godna? To znaczy, że trzeba, żeby ta praca była dobrze wynagradzana. W taki sposób wynagradzana, żeby można było z tego wynagrodzenia utrzymać rodzinę. Trzeba też skończyć z umowami śmieciowymi. Czas, żeby była stabilizacja, żeby młody człowiek, który nawet tę pracę dorywczą ma, to on się martwi, czy ja za miesiąc, za tydzień, za dwa tygodnie tej pracy nie stracę. Jakie on ma wtedy szanse? Jakie on ma szanse myślenia o tym, żeby założyć rodzinę i żeby ta rodzina miała normalne perspektywy rozwoju? Więc to są te rzeczy podstawowe, o których mówimy w naszym programie Prawa i Sprawiedliwości. Mówimy też o tym, że trzeba budować polski przemysł, że trzeba wreszcie postawić na to, żeby powstawały miejsca pracy w polskich firmach i żeby chronić polskie firmy, żeby dać szansę polskim przedsiębiorcom, tym małym firmom rodzinnym. Bo jeżeli dzisiaj przyjeżdżamy i prawie w każdej gminie jest, nawet tej najmniejszej miejscowości, są sklepy sieci, dużych sieci handlowych, to jakie szanse mają mali handlowcy, firmy rodzinne polskie? Żadnych. A więc trzeba zastanowić się i trzeba wprowadzić takie uregulowania prawne, które tym naszym handlowcom dają równe szanse, które chronią polski, polskich rzemieślników, polskich kupców, które chronią właśnie polskich przedsiębiorców. I rzecz, która jest niezwykle ważna i o której trzeba bardzo głośno mówić i o którą się bardzo, sprawę, o którą się trzeba bardzo mocno upominać. Wy Państwo wiecie najlepiej, bo tutaj mieszkacie na terenie, gdzie bardzo ważne jest rolnictwo. No nie może być tak, że w tej chwili polski rolnik zaczyna być spychany na peryferia w Europie i że ledwie wiąże koniec z końcem. Niskie ceny skupu, nieopłacalna produkcja.
Niesprawiedliwe dopłaty. Jak mają rolnicy myśleć o tym, żeby nie tylko myśleć o rozwoju swoich gospodarstw, żeby to gospodarstwo przekazać z pokolenia na pokolenie, ale żeby myśleć w takich kategoriach, to mi się opłaca, chcę pracować na ziemi, na, na, na moim gospodarstwie, tak jak pracował mój ojciec, tak jak pracował mój dziad, chcę, żeby mój syn też przejął to gospodarstwo. Dzisiaj wielu rolników mówi, no przecież to nie ma żadnego sensu, to się nie opłaca. Mimo że ciągle słyszymy, jakbyście Państwo posłuchali polityków P S L-u, szczególnie tutaj moi koledzy posłowie, pan poseł Henryk Kowalczyk jest lepszym specjalistą ode mnie w dziedzinie rolnictwa, pracuje w, w Komisji Rolnictwa, w naszym zespole rolnym, w, w, przygotowywał program rolny Prawa i Sprawiedliwości. I więcej na ten temat Państwu na spotkaniach zapewne wielu mówił i by jeszcze powiedział. I ta niesprawiedliwość, która w tej chwili jest i dotyczy polskiej wsi, ona musi być zmieniona, to musi być zmienione. Polska wieś musi być na równi traktowana i polscy rolnicy muszą być na równi traktowani z rolnikami w innych krajach europejskich. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, tak samo jak rolnicy francuscy, niemieccy, wszyscy pozostali. Muszą mieć takie same szanse. Ale na polskiej wsi tak samo jak właśnie w małych miejscowościach. Muszą być też takie same szanse cywilizacyjne dla mieszkańców. Szkoła, ośrodek zdrowia, droga, podstawowe instytucje, posterunki policji, które też są w tej chwili likwidowane w wielu miejscach. Podstawowe instytucje, nic wielkiego. To, co potrzebne jest do normalnego funkcjonowania społeczności, społeczności lokalnej. Jeżeli się stworzy ludziom szansę, jeżeli się da tym lokalnym wspólnotom możliwość, to oni sobie sami świetnie poradzą. I zbudują i zagospodarują w taki sposób te szanse, żeby pięknie się te ich miejscowości rozwijały. Tylko muszą mieć szansę i muszą mieć perspektywę. I trzeba, żeby politycy, również ci politycy warszawscy, dostrzegali takie małe miejscowości. Szanowni Państwo, to, co się czuje tutaj na Mazowszu, jak się przyjeżdża do każdej, nawet najmniejszej miejscowości, to jest ogromny patriotyzm, umiłowanie polskiej kultury i tradycji, to emanuje.
Umiłowanie tego, co jest sednem i ziarnem polskości. Coś, czego musimy szczególnie bronić i nie możemy pozwolić na to, żeby o tym zapomniano. Polska kultura jest bezcenna. Zarówno ta kultura wysoka, zarówno ta kultura tworzona w teatrach, w filharmoniach, jak i ta kultura tworzona w takich domach kultury, w jakim my jesteśmy, i ta kultura ludowa. To jest kwintesencja polskości i trzeba bardzo głośno upominać się o polską kulturę i o polską tradycję. Tak jak trzeba upominać się o polską szkołę. Szkoła, która musi uczyć, ale która musi również wychowywać. I trzeba się upominać o godność dla zawodu nauczyciela. Tak jak trzeba szanować wszystkich tych, którzy przyczyniają się do tego, żeby polska oświata i polska nauka mogła się rozwijać. Bo jeżeli zapomnimy o tych wartościach, nawet tych najmniejszych, to nie zbudujemy bez tych wartości niczego. A my dzisiaj chcemy nie tylko wprowadzać dobrą zmianę, naprawić to, co zostało przez ostatnie osiem lat zepsute. Bo my mówimy tak, my nie chcemy rewolucji. My dzisiaj uważamy, Prawo i Sprawiedliwość, że Polska potrzebuje dobrej zmiany. Polska potrzebuje tej nadziei, która została rozbudzona. Trzeba, żeby ta nadzieja, żeby ludzi nie została zawiedziona. I to można zrobić w sposób stabilny i spokojny. Potrzebny jest dobry plan, potrzebny jest dobry program, potrzebni są ludzie, którzy to będą realizowali.
I potrzebny jest bardzo dobry premier.
Ludzie, ludzie, którzy będą przede wszystkim, szanowni Państwo, którzy będą przyjeżdżali do Was, którzy będą z Wami rozmawiali, będą Was słuchali, słyszeli, co do nich mówicie. I pamiętajmy, nie dajmy się podzielić, bądźmy razem, bo jak będziemy razem, to wprowadzimy te wszystkie dobre zmiany i zwyciężymy. Dziękuję Państwu.